Cześć, z tej strony Ola Uruszczak, jest mi miło powitać Cię w moim podcaście i dzisiaj chciałam opowiedzieć Ci o bardzo wartościowej pracy, jaką jest poranny rytuał uważnego wstawania. Jeśli masz ochotę posłuchać, na czym on polega, to zapraszam. W pracy nauczycielki jogi i medytacji przyznam, że bardzo duży aspekt to rozmowa z uczennicą i z uczniem. Rozmowa, a właściwie uważne słuchanie. Uważne słuchanie po to, aby dowiedzieć się troszkę o historii danej osoby, ale przede wszystkim odkryć jej potrzeby. Odkryć jej potrzeby i dobrać właściwe środki po to, aby te potrzeby móc zapełnić. I już wiele razy właśnie podpowiedzenie uczennicy czy uczniowi praktyki porannego rytuału uważnego wstawania to była właśnie dobra podpowiedź. To była taka praktyka, która trafiła w samo sedno. I sama praktyka porannego wstawania nie jest skomplikowana, ale niesie w sobie dużą głębię. No i właśnie pomyślałam, że dziś warto o tym powiedzieć. I tutaj zaznaczę, jeżeli szukasz w tym odcinku wspólnej praktyki, to nie będę prowadzić żadnej medytacji, dlatego że ten poranny rytuał uważnego wstawania jest do zrobienia po przebudzeniu, ma on swoją formę i na dobrą sprawę trudno by było go poprowadzić, ponieważ zaraz się dowiemy <laughs> dlaczego. Każdy ma swoje tempo wstawania. Co to jest właściwie ten poranny rytuał uważnego wstawania? Bo być może przyszło Ci do głowy, że chodzi mi o ścielenie łóżka i odsłanianie zasłon. Tutaj <laughs> to są elementy mojego poranka, które są dla mnie bardzo ważne. Potrzebuję zawsze pościelić łóżko, mieć odsłonięte okna, tak żeby światło słoneczne wpadło do domu. Ale zdecydowanie nie o tym chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć o sufickim rytuale uważnego wstawania, który towarzyszy mi już od wielu lat i były takie momenty w moim życiu, kiedy naprawdę, naprawdę pomagał mi wstawać i mieć takie poczucie sensu. Takie poczucie sensu, że dalej właściwie z takim spokojem mogłam pchać ten codzienny wózek wielu obowiązków i nie mieć takiego poczucia, że coś tracę. Na czym polega ten poranny rytuał uważnego wstawania? On dotyczy zdecydowanie poranka, czyli takiego momentu, i przez ten poranek rozumiem ten moment, kiedy się budzimy.
Dobrze, i to nie musi być poranek. Niektórzy się budzą koło południa. Niezależnie od tego, o której się budzimy, zawsze jest ten moment, kiedy, umówmy się, rano wstajemy. I na czym będzie polegał ten rytuał? Mianowicie najpierw, kiedy się obudzimy, to nie zrywamy się z łóżka, tylko czekamy, aż przyjdzie do nas taka świadomość. Chodzi mi o to, że czasem niektórzy są zaspani i tacy zaspani potrafimy się wywlec z łóżka, śpiąc jeszcze po drodze <laughs> do kuchni. Nie, no to zdecydowanie nie. Tutaj czekamy w łóżku, aż ta świadomość do nas przyjdzie, a sen zupełnie odejdzie. No i jak ten sen odejdzie, będziemy już tacy świadomi, to rozpoczyna się kwestia właśnie tego rytuału. Najpierw nawiązujemy kontakt z naszym oddechem. I tutaj oddech w wielu szkołach medytacyjnych, dla sufich też, jest bardzo ważnym narzędziem, takim aspektem nas, który ma wiele warstw, ponieważ nie tylko kontaktujemy się z oddechem tym fizjologicznym, czyli zaczynamy czuć, że oddychamy, no ale oddech ma też ten aspekt psychologiczny, czyli takiego jest właściwie takim prądem, który niesie do nas pewne treści i też który od nas te treści zabiera i oddaje światu. Więc kontaktując się z oddechem, na dobrą sprawę już mamy ten pierwszy krok uważności. Uważność, czyli takie bycie, można powiedzieć, z doświadczeniem tu i teraz, ale też uważność jako ten nasz aspekt nieoceniający, tylko akceptujący. Bo oczywiście uważność można różnie zdefiniować, ale dla mnie uważność to jest takie otwarcie się na siebie, otwarcie się na to, co przeze mnie płynie i akceptowanie tego z jednoczesnym nie odpychaniem tych treści od siebie, ale też nie poddawaniem się im i nie zatracaniem się, czy to w jakichś emocjach, wrażeniach, czy też tym wszystkim, co do nas przychodzi. Także uważność ma ten bardzo ważny aspekt właśnie doświadczania i akceptacji. I kiedy świadomie zaczynamy oddychać, to otwieramy się właśnie na tą uważność, która jest na dobrą sprawę symboliczna, bo robimy to rano i chcemy, czy właściwie tuż po przebudzeniu, i chcemy, żeby ta uważność nam towarzyszyła w całym dniu. I kiedy tak chwilę sobie poobserwujemy oddech, to następnym krokiem, bardzo ważnym w tym porannym rytuale uważnego wstawania, jest podjęcie decyzji, że wstajemy i wstajemy. To jest bardzo ważne, bardzo ważne. Powiedziałabym współcześnie, mogę się odnieść do czasów współczesnych, jako że w tych żyję. Bywa, że podjęcie decyzji jest problemem. Może to jest kwestia tego wyboru, który mamy, może tego, że jesteśmy przytłoczeni tą ilością decyzji do podjęcia.
Ale fakt faktem jest, dobrze jest dodawać sobie takie kamyczki do takiego poczucia, że jesteśmy decyzyjni i w tych decyzjach wykonawczy. I to może się wydawać bardzo błahe, bo to jest raptem decyzja o to, że wstajemy z łóżka, ale gwarantuję, że dla niektórych osób bywa to duże, naprawdę duże przedsięwzięcie. Podjąć decyzję, że się wstaje z łóżka i następnie wstać. I to jest taki kamyczek, który właśnie pomaga nam w tej późniejszej decyzyjności i wykonawczości w codzienności. Także to jest ten ważny kolejny aspekt, podjęcie decyzji, że wstajemy, a następnie wstajemy. Nie, że wywlekamy się z tego łóżka ledwo co, z niechęcią, tylko faktycznie działamy. I kiedy nasze stopy dotkną ziemi, to jest ten symboliczny moment takiego uziemienia, takiego już bycia w pełnej aktywności, to możemy dokonać tego, co u sufich, co w tej, można powiedzieć, w oryginalnej wersji u sufich jest takim nazwaniem ofiarowania się do bycia na służbie. I w tym rytuale uważności sufich to ofiarowanie się polega na wypowiedzeniu, znaczy takim symbolicznym wypowiedzeniu zdania: oby dane mi było być dzisiaj na służbie, oby dane mi było być dzisiaj na służbie. No i oczywiście po to, żeby nakierować się w tym dniu na to, żeby na tej służbie być. Od razu warto by powiedzieć, o co chodzi z tym byciem na służbie, bo zauważyłam, że dużo osób ma tutaj opór, jak słyszy o jakiejś służbie. Nie najlepiej się to kojarzy niektórym. Mianowicie chodzi o taką potrójną służbę. Służbę sobie przede wszystkim, służbę innym i służbę ścieżce, czyli to jest takie ofiarowanie się do bycia na służbie. Ale zauważmy, to jest najpierw ten aspekt bycia na służbie sobie. I to łączy nam się z tą uważnością, którą już zbudowaliśmy na początku. Służba sobie oznacza nic innego jak właśnie w byciu w kontakcie ze sobą i w takim uważnym kontakcie ze sobą i pozwalanie sobie na to, aby cały czas wracać do siebie, czyli zauważmy, jeżeli na przykład zatracimy się w złości, w gniewie, to tracimy kontakt ze sobą. Jeżeli zaczynamy postępować automatycznie, automatycznie, ale w niezgodzie ze sobą, czyli robimy jakieś rzeczy, których zupełnie byśmy nie chcieli. No, że tak się chwycę tej złości, nie wiem, zesłościmy się na kogoś i, nie wiem, zatrąbimy na kogoś na ulicy i po fakcie może być tak, że mamy takie doświadczenie, dlaczego to zrobiliśmy? No właśnie, może to był ten automat, który w nas się odpalił, związany ze złością, czyli straciliśmy kontakt ze sobą, postąpiliśmy tak, że w późniejszym rozrachunku czujemy, że to nie było nasze, nie jest w zgodzie z nami, nie chcemy, żeby tak się zachowywać na ulicy, no ale jednak to się stało. Więc ta służba sobie to jest takie podjęcie postanowienia, że będziemy uważni na siebie, na te różne rzeczy, które przez nas przepływają, będziemy ich doświadczać, akceptować, no i pozwalać im odpłynąć, jak one się wytracą, czyli nie zatracać się na przykład w jakichś emocjach, ale też nie odtrącać ich, nie odtrącać jakichś wrażeń, które przez nas przepływają. No i to właściwie chcemy, żeby towarzyszyło nam w całym dniu, dlatego to robimy, mówimy sobie rano. Służba innym to jest takie podjęcie, takie ofiarowanie się do służenia innym. Skądinąd tu na marginesie mogę powiedzieć, że dla mnie naprawdę nie ma szlachetniejszego zajęcia niż właśnie służenie innym. Więc dla mnie ten rytuał był zawsze bardzo przekonywujący. Służenie innym to jest takie działanie dla samego działania, czyli bez oczekiwania na jakąś gratyfikację, na realizację jakichś celów, tylko po prostu służenie. No i ta służba jest różna. Każdy z nas ma pewne zobowiązania, które mamy wobec rodziny, przyjaciół, dzieci, bliskich, współpracowników i tak dalej. No i zauważmy, inaczej na pewno nam się będzie pracować, jeżeli będziemy myśleć o tym, że ofiarowaliśmy się, można powiedzieć, robimy naszą robotę, my z naszą robotą, a inaczej będzie, jeżeli będziemy szli do tej pracy z niechęcią, z obrzydzeniem, ze złością i po prostu we wszystkich widzieli wroga, więc to ma nam pomóc iść przez cały dzień. No i ostatni aspekt służby to jest służba ścieżce. No każdy ma tutaj swoją ścieżkę, no i chcemy nią kroczyć z oddaniem, jako że to jest rytuał suficki, no to jeżeli jesteśmy na przykład na ścieżce sufickiej, to odpowiednio tutaj pracujemy nad sobą, nad no właśnie, taką duchową naszą ścieżką. Natomiast jeżeli dla kogoś byłby nieprzekonywujący ten aspekt służby, co rozumiem, to nie jest tak, że mamy to wszystko łykać jak leci, to możemy zmodyfikować i na przykład ten moment uziemienia tego kontaktu stóp do ziemi poświęcić na taką chwilę refleksji, na przykład nad jakąś myślą, którą można na przykład znaleźć w jakichś odpowiednich publikacjach, albo ja na przykład publikuję codziennie rano suficką myśl Hazrata Inayata Khana właśnie do refleksji. Można się nad nią zadumać. Można też podjąć po prostu intencję na dany dzień. Możemy mieć intencję na ileś dni tą samą, na każdy dzień inną, albo poszukać jej w sercu i ją sobie wypowiedzieć. No i to jest ogólnie poranny rytuał, jest mocno taki nastawiający nas na dany dzień.
Więc oczywiście, żeby to wszystko miało sens, to dobrze jest nie tylko ten rytuał w cudzysłowie odprawić, ale potem przez cały dzień dać się mu prowadzić. I tu przypomnę, że na początku kontaktujemy się z oddechem, jesteśmy uważni właśnie na siebie, poprzez to nastawienie się na uważność. Także to jest ten ważny aspekt. A jeżeli ta służba do nas przemawia, to możemy myśleć o tym, że ten pierwszy aspekt to jest służba sobie. I to też ma taki wydźwięk, że nie robimy niczego wbrew sobie, czyli dbamy o siebie też, dbamy o swoje granice, jakby wszystko to mieści się w służbie sobie. Dlatego właśnie dla mnie to było takie ważne i chciałam powiedzieć, w którym momencie mi się ten poranny rytuał uważności przydał. Zdecydowanie na pewnych etapach macierzyństwa. Ja miałam w dość krótkim czasie, urodziłam trójkę dzieci i wydaje mi się, że najtrudniej mi było, jak miałam ten moment dwójki małych dzieci przy sobie i opieka nad dziećmi sama w sobie jest oczywiście piękna. Jest to bardzo takie rozwijająca rzecz, ale bywały momenty ciężkie, gdy dzieci na przykład chorowały albo po prostu dwójka małych dzieci wymagała takiej nieustającej uważności na to, aby one były bezpieczne, zaopiekowane. I miałam po prostu trudne momenty, ale wtedy właśnie z ratunkiem przychodził mi ten poranny rytuał uważności. Bo w momencie, kiedy ja rano, budząc się i mając przed sobą wizję kolejnego dnia, który naprawdę na przykład fizycznie będzie ciężki, kontaktowałam się ze sobą, nastawiałam się na właśnie tą uważność na siebie i wypowiadałam to sufickie stwierdzenie, oby dane mi byłoby dzisiaj na służbie. Miałam takie poczucie, że właśnie to jest ten moment służby, szczególnie dzieciom. Nie muszę mieć tutaj celu. Robię to po prostu po to, aby to robić. Robię to dla nich. I było mi zdecydowanie łatwiej. Bo teraz chciałam tak powiedzieć, że to jest dalekie od takiego podejścia matki Polki, czyli takiej matki, która się da zamęczyć, odda swoją ostatnią kroplę krwi, ale po prostu wszystko odda dla, w tym wypadku dzieci. To dla mnie ten rytuał i to bycie na służbie jest zdecydowanie inne, bo na tym pierwszym etapie jest właśnie ta dbałość o siebie. I mając to w pamięci, jednocześnie dużo łatwiej przychodziło mi być na służbie dzieciom, bo też właśnie dużo bardziej zwracałam uwagę na to, aby zaopiekować się sobą i mieć te zasoby swoje, żeby tym dzieciom służyć. Więc to był dla mnie taki szczególny moment, w którym ten rytuał mi pomagał.
Natomiast właśnie rozmawiając z uczennicami, uczniami, czasem podpowiadam, że można w ten sposób zacząć dzień. Na przykład to jest taka moja podpowiedź, jeżeli komuś trudno przychodzi medytować rano. Ma jakby poczucie, że byłoby fajnie medytować rano, ale jakoś tak nie widzi tego. Jest ciężko. To dla mnie ten poranny rytuał uważności, który jak najbardziej wpisuje się w taki, można powiedzieć, w taką codzienną praktykę medytacyjną, jak najbardziej może być pomocny. No zauważmy, on dzieje się już w momencie, kiedy jesteśmy w łóżku, kontaktujemy się z oddechem, budujemy tą uważność oddechu i potem wkraczamy w dzień z zupełnie inną energią. Cały poranek zaczyna się bardzo uważnie. I już wielokrotnie zauważyłam, że dla wielu osób to jest właśnie to, że zaczynają tak robić każdego dnia i zupełnie inaczej zaczynają dzień. Odpada ten wyrzut sumienia, że ojej, trzeba by medytować, ale jakoś nie umiem. Tylko właśnie budują sobie te zasoby na tej, można powiedzieć, ścieżce i zupełnie inaczej wkraczają w dzień. Dlatego <laughs> pomyślałam, że warto powiedzieć o tym rytuale. No a jak mówię, no nie jest to taki rytuał, który byśmy sobie zrobili razem, tylko raczej trzeba wiedzieć, jak go robimy. No i tutaj jeszcze raz przypomnijmy, czyli najpierw zanim wstaniemy z łóżka, czekamy, aż się zupełnie obudzimy. Potem jeszcze leżąc w łóżku kontaktujemy się z oddechem, budujemy uważność oddechu. Mając tą uważność oddechu, jeżeli, tutaj jeszcze dodam na marginesie, jeżeli chcesz, nie do końca czujesz, o co chodzi w pracy z uważnością oddechu, to proponuję Ci na przykład moje nagranie badanie oddechu, gdzie właśnie są takie ćwiczenia uważności oddechu, jak otworzyć się na oddech. Kiedy już zbudujemy tą uważność oddechu, to podejmujemy decyzję, że wstajemy z łóżka. I wstajemy. <laughs> Następnie, kiedy stopy dotkną ziemi, stajemy sobie, czujemy kontakt ciała do ziemi, no i tutaj albo wypowiadamy sobie 3 razy w myślach, oby dane mi byłoby dzisiaj na służbie, mając na uwadze tą potrójną służbę, albo jeżeli wolimy, to możemy sobie wypowiedzieć myśl do refleksji, czy też jakąś intencję. I u sufich to jakby bezpośrednio po tym rytuale porannego wstawania można też wykonać sobie praktykę 20 oddechów oczyszczających. To jest praktyka, którą można wykonywać na stojąco, więc jakby będąc w takim ciągu tego poranku, można też właśnie sięgnąć po tą pranayamę, bo 20 oddechów oczyszczających to pranayama i tak sobie dopełnić cały ten rytuał. Także jeszcze na koniec te 20 oddechów oczyszczających, albo na przykład podjąć inną praktykę medytacyjną. Natomiast jakby cały rytuał nam się tutaj tak zamyka.
Polecam, polecam. Można spróbować, można sobie wyznaczyć kilka dni, czy to 7, czy więcej, na przykład 40. No 40 dni to jest taki dobry czas, żeby zweryfikować, czy coś nam działa, czy nie działa, bo każdy dzień jest inny. Jednego dnia się obudzimy i będziemy z energią, a innego dnia ledwo, ledwo otworzymy oczy i już <laughs> będziemy zmęczeni, ale w każdym tym dniu warto zastosować ten rytuał uważności. Natomiast dany dzień można zakończyć wieczornym rytuałem oczyszczania umysłu, który mam nagrany jako podcast, więc jeżeli go jeszcze nie odsłuchałaś, nie odsłuchałeś, to odsyłam do niego. I tak nam się w ten sposób zamyka dzień, czyli mamy poranek z uważnością i oczyszczenie umysłu na koniec dnia. Daj mi znać, jeśli masz jakieś pytania, jeśli masz jakieś uwagi. Będzie mi też miło, jeżeli coś do mnie napiszesz, niezależnie od tego, czy masz pytania, czy nie. Bardzo proszę o wsparcie na Patronite albo Buy Coffee. Wtedy będę mieć możliwość do rozwijania tego podcastu, a bardzo bym chciała. Także jeżeli Ci się podobało i masz ochotę postawić mi wirtualną kawę, to będę bardzo wdzięczna. Zapraszam też do grupy Jogowsparcie Oli Uruszczak. Jeżeli korzystasz z Facebooka, to jest taka grupa, gdzie można znaleźć dużo praktyk i są też praktyki yoga nidry, czyli takiej głębokiej medytacji i relaksacji, więc jeżeli ten temat Cię interesuje, to serdecznie zapraszam do grupy Jogowsparcie Oli Uruszczak. No i zapraszam Cię też na różne moje kanały social media, gdzie publikuję różne treści z jogi, jogi, która się nami opiekuje w codziennym życiu, jogi, która jest z życiem i która daje naprawdę dużo narzędzi do pracy ze sobą, nad sobą, no i do odnalezienia szczęścia i prawdziwych siebie. Na ten moment życzę Ci wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i do następnego razu. Cześć.